Witam serdecznie. Chciałem pokazać, jak zdjąć koło, bo niby taka prosta rzecz, a często mnie klienci pytają, jak zdjąć koło. Tutaj akurat jest koło ze sztywną osią, czyli oś, którą wykręcamy imbusem. Tu jest akurat imbus numer 6 i w jak w prosty sposób można sobie zdjęcie tego koła ułatwić. Popatrzcie, na początku zacznijmy od tego, żeby zrzucić łańcuch na sam dół. I teraz najważniejszy moment. W przerzutkach typu SRAM mamy taki przycisk. Zobaczcie, odchylam wózek, naciskam ten przycisk i trzymam i popuszczam wózek. Puszczam wózek, puszczam przycisk. Zobaczcie, macie luźną przerzutkę, luźny łańcuch. To naprawdę w znacznym stopniu ułatwia nam zdjęcie koła. I teraz najprostszy sposób, odkręcam tylko oś, wyjmuję oś, wyjmuję koło. Jak zakładam, celuję, żeby łańcuch znalazł się na którejś z koronek. Wsuwam koło w miejsce przeznaczone, wsuwam oś, wkręcam oś do końca, do oporu. Jeżeli macie klucz dynamometryczny, skorzystajcie z klucza. I teraz wystarczy tylko, że nacisnę wózek do przodu. Ten przycisk, który wcześniej naciskałem, zobaczcie, on sam odskakuje. Puszczacie wózek. Jeżeli łańcuch spadł z kółeczka, tak jak w tym przypadku, zobaczcie, bo może się tak zdarzyć, naciśnijcie wózek, pociągnijcie za łańcuch, żeby naprowadzić go na górne kółeczko. I koło zdjęte i założone. Spróbujcie to zrobić sami, bardzo prosta, szybka rzecz. Dziękuję bardzo.